Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, już takim typowo wakacyjnym. Ja jeszcze mam przez jakiś czas spokój tutaj w domu, bo moja dzieciarnia jeszcze jest w przedszkolu swoim, w zerówce. No ale to już niedługo, zbliża się ten czas, kiedy będą w domu. Ale słuchajcie, najważniejsza rzecz jest taka, opowiem Wam teraz taką historię, że po prostu jak to, słuchajcie, przypadki chodzą po ludziach, jak po prostu ja właśnie w to wierzę, wiecie, że wszystkie takie scenariusze gdzieś mamy zapisane i czasami się znajdujemy w takim miejscu, gdzie powinniśmy się znaleźć właśnie. I po prostu taka historia, słuchajcie, że ciarki mam do tej pory tutaj na rękach, jak o tym myślę. Wiecie co, byłam rano z moją mamą załatwić pewną sprawę i wróciłyśmy do domu, ja wiem, z pół godzinki temu, nieważne, ale słuchajcie, podjeżdżam pod dom, zostawiam auto, wchodzimy przez bramkę i słuchajcie, pierwsza rzecz, mój wzrok pada w kierunku naszego domku takiego ogrodniczego, tam na końcu ogrodu i siedzi kot, słuchajcie, Maine Coon, piękny, taki beżowo-rudy, jasny, z takimi, wiecie, uszami jak ryś i patrzy na mnie, jak ta figura taki, wiecie, siedzący. No i no dobra, no siedzi kot, wiecie, w pierwszym momencie tak, o, kot jakiś przyszedł na nasz ogród, bo to się nieraz już zdarzały takie sytuacje i różne koty tutaj nawet z sąsiedztwa gdzieś przychodzą. I to już było, ale wiecie, patrzę tak na tego kota i myślę sobie tak, wczoraj szłam uliczką obok nas i widziałam ogłoszenie, że zaginął właśnie kot i od razu mi się to, wiecie, w głowie te trybiki wszystkie tam zaczęły pracować, że to jest bardzo podobne zdjęcie, bo wiecie, nie zawsze się widzi na tych ogłoszeniach akurat nie Maine Coona, no nie? Przeważnie to są koty takie normalne, takie jakieś tam dachowce, z tego przynajmniej co ja tak nieraz widziałam i zwróciłam uwagę, to takie rasowe to rzadko bywało takie ogłoszenie i tak mi to jakoś zapadło w pamięci i słuchajcie, dzisiaj wchodzę do domu i w ogrodzie siedzi ten kot. Od razu poszłam w to miejsce, zrobiłam sobie zdjęcie tego ogłoszenia, zadzwoniłam, słuchajcie, odebrała pani, mówię, że dzwonię w sprawie takiego, właśnie w sprawie tego ogłoszenia, że chyba to właśnie jest ten kot, że siedzi u nas w ogrodzie. No i ta pani w płacz od razu, słuchajcie, że o matko, jak dobrze, że pani zadzwoniła, gdzie pani mieszka. I no i podałam jej adres. Ona przyjechała dosłownie w ciągu, nie wiem, 3 minut chyba, bo okazało się, że tutaj mieszka niedaleko nas. No i okazało się, że to ten kot, słuchajcie. Także taki numer po prostu, że no głowa mała. I jeszcze był, wiecie, problem, żeby go jakoś tam wyciągnąć, bo on się tak pięknie tam usadowił.
Na tyłach, że my już tak wiecie, no człowiek tam nie ma jak wejść. U nas jest tak malutka przestrzeń między ogrodzeniem a tym ścianą tego naszego domku, że po prostu no dziecko by tam weszło, ale tak już z dorosłym to gorzej. No, ale wiecie co, ja przyniosłam jakieś tam chrupki, takie co Maja, Lucjana naszego podkarmia czasami. Przyniosłam taką zabaweczkę, którą akurat nie Maja ma w domu, w pokoju swoim dla kota. No i się tak wszystko udało, wiecie, wszystko tak razem i ta zabawka zadziałała, że ten kot przyszedł do tej pani. No i pojechali do domu. Słuchajcie, cały tydzień kota w domu nie było. Także no wierzę, że był żal olbrzymi. Ona się właśnie obawiała najbardziej tego, że ktoś tego kota po prostu zabierze, no bo wiecie, no to mejkuny sobie tak piechotą nie chodzą, żeby ich wziąć gratis. No, ale w każdym razie, także słuchajcie, na początek, już taki nie początek, bo już po 11, głodna jestem strasznie, muszę sobie zrobić już coś do jedzenia, bo nic od rana nie jadłam, kawy jeszcze nie piłam. No, ale wiecie, adrenalina teraz <laughs> w pełni, pewnie widać też po mnie. No, ale najważniejsze, że się udało, słuchajcie, i no i mówię, to są takie sytuacje, wiecie co, ja nie codziennie przechodzę akurat nie tak jak wczoraj przechodziłam, że akurat nie mój wzrok padł na to ogłoszenie, że dziś ten kot akurat w tym momencie tutaj był, że on nam nigdzie nie zwiał, wiecie, ja już sobie myślałam, kurczę, może go jakoś do garażu zwabię, żeby go gdzieś zamknąć, no nie, żeby on mi nie uciekł, żeby ta osoba miała szansę po prostu przyjechać i żeby ten kot gdzieś nie okazało się, że pobiegł do sąsiada i dalej zostaniemy z ręką w nocniku, ale no, na szczęście udało się, także super, fajnie, ja się naprawdę strasznie się cieszę, jak takie, wiecie, happy endy się zdarzają. Dobra, moi drodzy, to co, działamy, lecimy z tymi summer vlogami, mamy taką serię, tak sobie pomyślałam, że czemu nie, na lato może być taka seria, taka zupełnie, wiecie, letnia, fajna, spokojna, bez jakiejś tam spiny. Zresztą ja tu zawsze się tak staram, bez jakiejś spiny vlogi robić, ale tym razem, wiecie, trochę tak odpuścimy te porządki domowe. Myślę, że teraz więcej czasu będzie się spędzać na zewnątrz, w ogrodzie, gdzieś na jakichś tam wyjściach. No i myślę, że tak będzie fajnie, miło, sympatycznie. Także wiecie, jeszcze tak tutaj mam taki pomysł, dajcie znać dziewczyny zwłaszcza, na jakieś, jeśli macie jakieś pomysły na hasło nudzi mi się. Może coś zorganizujemy wspólnie, jakiś taki, wiecie, wymiankę jakichś pomysłów. Ja Wam później powiem, co my takiego planujemy, co ja właśnie takiego planuję, jakieś takie awaryjne różne rzeczy z dziećmi. Piszcie w komentarzach, jakie Wy macie pomysły na jakieś takie, wiecie, rzeczy, które nie jakieś tam wow, które wymagają nie wiadomo jakich inwestycji i no w ogóle przemyśleń i tak dalej, tylko coś, co można zrobić tak, o, wiecie, w domu, coś wydrukować, może jakiś dostęp do jakiejś strony fajnej, gdzie są jakieś zabawy, czy gdzieś właśnie wyjść, czy zorganizować jakiś piknik, czy jakieś tam jakiś, no, fajnie zorganizować czas po prostu, tak na szybko, wiecie, bez milionów monet, bez jakiegoś tam wielkiego wkładu w to zainwestowanego, tylko tak, o, na szybko, co tu zrobić? No, także będziemy, słuchajcie, taką tutaj prowadzić dyskusję, mam nadzieję, w komentarzach i coś fajnego może nam z tego wyjdzie, może ktoś skorzysta, może ja skorzystam, może wy skorzystacie z moich pomysłów. No i jakoś damy radę, słuchajcie, przez te 2 miesiące przebrnąć, bo już tutaj się nieraz hasła pojawiają, co tu robić, co tu robić, 2 miesiące przed nami, ale jakoś sobie trzeba ten czas umilić, słuchajcie, żeby to nie była kula u nogi, tylko żeby po prostu było fajnie, a wiecie, no na nudę to najlepsza jest jakaś kreatywność, która nagle wpadnie do głowy i wtedy się dopiero zaczyna zabawa. Dobra, no to co? Oj ludzie, 7 minut już gadam, no super, ale było warto. <laughs> Historia niesamowita. Dobra, zabieram się tutaj za moje śniadanie i za kawkę, bo już bardzo, bardzo jestem głodna. Jeszcze chowam rzeczy, które mam powyciągane ze zmywarki w międzyczasie i działamy dalej. Miłego dnia Wam życzę. Wrzuciłam do garnka teraz płatki owsiane, trochę wody i niech się gotują. A ja jeszcze jakieś dodatki do nich. A widzicie, szafka nie skrzypi, to jest mój sukces. Co ja tu miałam wyjąć? Czekajcie, masło orzechowe jest tutaj z tyłu. Dobra. I jeszcze by się tutaj przydało może troszkę miodu też. Osłodzimy troszkę. Mam suszone morele. Mam tutaj jakieś daktyle. Aha, tu jest jeszcze jakaś tam morelka jedna czy dwie zostały i jakiś tam daktyl. Dobra, tu mam jeszcze pistację, to nie. Okej, to będzie takie dodatki. Ale jestem dumna z tej szafki, słuchajcie, że ją tak odpiszczyłam, że tak powiem, bo już nie piszczy. Dobra, i tutaj z lodówki, co ja chciałam z lodówki? Chciałam coś czy nie? A, wiem co chciałam, dżem, ale wezmę ten dżem. O, to jest taki dżem, który Tomek robił. On się idealnie do takich owsianek nadaje, bo jest trochę taki lejący, więc w sam raz, bo z kanapki to mi zawsze spływa. Dobra, przenoszę to wszystko i zaraz będziemy tutaj działać wszystko naraz. Robię sobie taką owsiankę, słuchajcie, bo nie chcę robić żadnych kanapek, jeść chleba i tak dalej, więc taki zamiennik też na szybko, a zdrowiej i fajnie.
Prawie gotowe, ale jeszcze dorzucę sobie trochę porzeczek do tego wszystkiego. To są porzeczki z naszego ogrodu. Wczoraj właśnie pozrywaliśmy trochę z dziećmi. Część już sobie zamroziłam, a no i tak jeszcze zostawiam po prostu, o, żeby było do jedzenia. Takie najbardziej dojrzałe zebraliśmy. Reszta jeszcze jest na krzaczkach. I fajnie. I tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. Także jest owsianka z masłem orzechowym, dżemem, troszkę miodu tam jest, porzeczki, daktyle i morele suszone. Dobra, idę jeść, bo już jestem głodna. Dzisiaj to ja mam, słuchajcie, jakiś totalnie nieogarnięty dzień. Po prostu od rana jakieś różne sprawy do pozałatwiania. Dopijam właśnie kawę, już oczywiście jest zimna. Dzieci nie ma w domu, a ja piję zimną kawę. No dziwna sprawa, nie? Słuchajcie, ale po prostu akuratnie tak się dzisiaj poskładało, że miałam trochę takich rzeczy do pozałatwiania. W sumie tak no nawet nie moich spraw, a mojej mamy. I tak się nam to wszystko ciągnie, słuchajcie. Do tego jeszcze dochodzą takie różne papiery. Właśnie przed chwilą byłam właśnie u mojej mamy i trochę poogarniałyśmy dokumentów. Wiecie co, bo ja po prostu nie znoszę takich sytuacji, kiedy są papiery, tak wszystkie, wiecie, a co to jest, a co tam to jest, a tu się szuka tego, a tu się szuka tamtego. No strasznie mnie to drażni. Wy też mi, dziewczyny, piszecie, że u mnie zawsze taki porządek i tak wszystko na swoim miejscu. Ja to lubię, powiem Wam. Lubię to, taki właśnie, taką organizację, no nie? Chociaż też u mnie jest dużo kurzu i dużo różnych spraw takich, wiecie, no teraz to wy tego nie widzicie, ale tutaj po prostu co się dzieje tam za wami, to wygląda to ciekawie i też się muszę za to pozabierać. A słuchajcie, pokój Mikołaja to w ogóle już wygląda superowo. Jeszcze nie ma tego remontu, jeszcze się nie zaczął, ale nie ma już szafy. Później Wam jeszcze pokażę, jak to tam wygląda. Ale tam jest po prostu taki bajzel, słuchajcie, u niego, bo ja już teraz powiedziałam, a dobra, i tak niedługo będziemy to wszystko segregować i wyciągać, więc tam się dzieje teraz, tam się dzieje. Ale wracając, wiecie co, do tych spraw takich organizacyjnych, ja tu sobie będę w międzyczasie robić obiad, bo mam tutaj mięcho, a czas goni, bo już jest 13 i chciałam to po prostu zrobić. No, ale z moją mamą razem, wiecie co, trochę ogarnęłyśmy papierów, bo u nas jest tak, słuchajcie, ja to chyba mam po moim tacie, bo on też taki był, że wszystkie dokumenty zawsze u niego były poukładane w jakiś taki, wiecie, no logiczny ciąg. Wszystko było jakoś tam opisane, ułożone i zawsze można było coś znaleźć. A moja mama z kolei to wszystko po prostu, wiecie, układała w stosik. I tak jak my jeszcze mieszkaliśmy w mieszkaniu, w bloku, tam gdzie ja się urodziłam i pół życia spędziłam, to tam zawsze na stole w kuchni była po prostu taka sterta różnych papierów, z których nie wiadomo było co jest co, tylko tak jak trzeba było coś znaleźć, to się wszystko przewalało po kolei, żeby się tam dokopać do odpowiedniej rzeczy. No totalny bezsens jak dla mnie, no ale ja wtedy byłam mała, więc mi to po prostu, wiecie, kompletnie nie przeszkadzało. No, ale ja chyba właśnie po tacie takie zamiłowanie do tego, do tej organizacji odziedziczyłam. I właśnie ja też tak robię. Nikt mnie do tego, wiecie, nie zmusza, nikt mi nie każe, a ja sama po prostu lubię i lepiej się z tym czuję, jak mam to wszystko zorganizowane. Będę też na pewno jakieś tam jeszcze papierzyska organizować dzieci, wiecie, bo oni tak po zakończeniu teraz tej zerówki, przedszkola w ogóle, to też mają trochę różnych takich, no może nie dokumentów, ale jakieś tam, wiecie, to dyplomy, to jakieś tam inne takie, no jakieś tam papiery, no nie? Przydałoby mi się to wszystko też jakoś zebrać w całość i w jakiś jeden segregator ułożyć. I pewnie będę robić takie coś. No, jak chcecie, to dajcie znać, to Wam po prostu w którymś tam filmie pokażę też, jak ja to wszystko sobie układam, bo ja mam po prostu segregatory i wiecie, w jednym segregatorze są na przykład jakieś tam dokumenty dotyczące różnych umów, w innych są jakieś tam takie lekarskie sprawy na przykład, w jakimś tam innym segregatorze są jakieś gwarancje, wszystko tam w miarę się staram, wiecie, podpisać i robić wszystko na bieżąco, bo potem jest naprawdę łatwiej, wiecie, ja już tam różne rzeczy takie przetestowałam i właśnie szukanie różnych dokumentów i tak dalej, oczy na przykład jakieś, wiecie, ze skarbówki, jakieś tam pity, jakieś deklaracje, takie rzeczy, to wszystko po prostu osobno i to naprawdę tak ułatwia sprawę, jak człowiek chce coś znaleźć, to po prostu idzie. Ja teraz mogę powiedzieć, jakby wiecie, przyszedł Tomek i się zapytał, gdzie tam coś mamy. Zresztą on też wie i razem to wszystko układaliśmy, ale w każdym razie, wiecie, jedno drugiemu zawsze może powiedzieć, że a to jest w tym segregatorze, a to jest w tamtym i na pewno wiemy, że to jest i nie ma problemu ze znalezieniem czegoś. No i teraz tak właśnie byłam u mojej mamy i tak trochę porobiłyśmy różnych takich spraw organizacyjnych. Trochę, ja tak właśnie swoją metodą, wiecie, wzięłam takie te koszulki do segregatora, wsadzałyśmy tam różne rzeczy, powyrzucałyśmy to, co już niepotrzebne i przeterminowane. No i wiecie co, jak się zrobiło od razu luźniej, jak się zrobiło tak Wiecie, że z człowieka tak spłynęło, no nie? Nawet z niej bardziej niż ze mnie, bo ja wiedziałam, co robię i tak dalej. A tutaj to tak właśnie, czasem to tak jest, wiecie, że człowiek w jakimś takim chaosie drobnym żyje i potem ciężko się zebrać, no nie? Bo najgorzej to mieć takie różne karteczki, karteluszki i tak tu zapisane to, tu zapisane tamto, siamto, owamto i potem nie wiadomo w sumie, bo trzeba wszystko czytać po kolei. No, ja muszę sobie jeszcze parę rzeczy zapisać w moim notesie, który kiedyś w moim planerze, który kiedyś sobie kupiłam w Rossmannie. No spoko mi się sprawdza, tylko najgorsze jest to, że on ma takie puste kartki i trzeba tutaj, wiecie, no zapisywać sobie te daty i tak dalej, bo może też, ja też mam takie, wiecie, tygodnie, że czasem tutaj coś jest wypełnione i rozpisane, a czasem jest tak, że po prostu to jest puste i w ogóle nie używam danej strony i tak to wygląda. Bo ja też nie zapisuję wszystkiego, no nie? Czasem się tak zdarza, że po prostu no są takie dni, są takie tygodnie, gdzie nie mam żadnych spraw do załatwienia, no to no co będę pisać, no nie? Bez sensu. Dobra, wiecie co, robię obiad teraz, tak na szybko, taką potrawkę z indyka, mam mięcho z indyka pokrojone. Co tu jeszcze by do niego dorzucić? Paprykę chyba taką słodką. No i tak, słuchajcie, i tak to dzisiaj u mnie ten dzień wygląda. Także sprawy takie różne, no, urzędowe trochę do pozałatwiania, później historia z tym kotem i teraz takie właśnie, o, tutaj się biorę za to wszystko i za chwilę trzeba będzie iść po dzieciarnię. A miało być luźniej. No nie? Mówiłam na początku vloga, że trochę może odpuścimy, niech będzie na spokojnie, pomału. Tu chyba przyspieszył mi jakoś czas dziwnym, dziwnym trafem. No ale nic. Dobra jest, ale słuchajcie, jak obiad nie będzie na tą godzinę, tylko na inną, to też damy radę. No, na razie robię takie, wiecie co, rzeczy, które mam w lodówce, w zamrażarce, trochę świeci pustkami, zresztą przedtem otwierałam lodówkę, to widzieliście, że tam szału nie ma. Niedługo się trzeba będzie wybrać na zakupy. Najbardziej mnie tylko martwi to, słuchajcie, że <laughs> na wakacjach będę musiała z dziećmi jeździć do sklepów, a ja tego nie lubię, szczerze mówiąc, wolę jechać sama. Zdecydowanie. I pewnie, że mogę jechać sobie sama tam po południu, wieczorem, no nie, zrobić te zakupy, ale jakoś ja wolę jechać rano. Także trzeba się będzie zorganizować jeszcze lepiej do tego tematu, bo wiecie jak to jest. Z nimi to tak maksymalnie 2 razy w tygodniu do sklepu, przynajmniej tak planuję. Bo zawsze na coś tam człowieka naciągną, a ja też mam swój, wiecie, budżet na spożywkę, którego się staram trzymać. I po prostu nie lubię <laughs> nieplanowanych wydatków, chociaż czasem się zdarzają, no nie? Różnie to bywa. Dobra, no to w takim razie działamy z tym obiadem.
Mięsko mi się już tutaj podsmaża razem z cebulą. Jak się już wysmaży, to będę dalej coś kombinować. No, a ja się w międzyczasie pozabieram za jakieś ogarniania domowe. Pudełka, słuchajcie, przygotowane. U nas oczywiście prace plastyczne trwają. Zobaczcie, Mikołaj ostatnio wynalazł taką rzecz. Gdzieś tam na YouTubach, wiecie co, zrobił wszystko samodzielnie. Czekajcie, bo trochę słabo widać, może ja sobie zmienię rękę, o tak. Wyszukał sobie na YouTubach, jak zrobić taką, wiecie, baletnicę. Ona jeszcze powinna być na takich wsporniczkach jakby i tam powinna być taka podstawa, żeby sobie tak swobodnie kręcić tym patyczkiem i ona ma, wiecie, robić takie coś. O, tak, także tak dookoła. Powiem Wam, że gość po prostu usiadł i sam to wszystko wyrysował, powycinał. Ja mu coś tam chyba pomagałam z wycinaniem, o ile pamiętam. Tomek mu tam pomagał trochę z tym osadzeniem tych patyczków. No nie, wykałaczkami sobie to wszystko pospinał, no pudełko po butach wykorzystał, no i tak to właśnie wyszło. Także o, następna, widzicie, kreatywna sprawa w wykonaniu mojego syna. Oczywiście Maja też zrobiła podobną rzecz, ja jej tam trochę pomogłam, ale też ma taką baletnicę, no i się obydwoje tak właśnie bawią. Wiecie co, jak będę gdzieś miała pod ręką takie linki do filmów, z których oni sobie korzystają, to ja Wam będę też pod filmami wrzucać. Na razie chyba nie wiem, czy mi się uda, bo po prostu nie pamiętam z jakiej to on strony. On to chyba z jakiegoś shorta nawet wykorzystał i takie coś właśnie zrobił, także no nie mam możliwości teraz podlinkowania, ale w każdym razie fajny pomysł, no nie? Także widzicie, moje dziecko mnie też czasem zaskakuje. Obiad sklecony tak na szybko. Pokażę Wam tutaj, wyszła mi taka potrawka z indyka. Dodałam tam pietruszkę, taką suszoną, zioła prowansalskie, sól, pieprz i wyszło bardzo fajne. Śmietany trochę i jest ok. No taka ta przykrywka, słuchajcie, jest silikonowa, trochę ciężka w obsłudze, bo się lubi no, nie układać, że tak powiem, ale fajna, bo pasuje do różnych garnków czy tam patelni. Mam już obrane ziemniaczki młode. No i jeszcze wykorzystam jakieś surówki, bo tutaj mam jeszcze resztę kolesława i mam jeszcze takie nasze jakieś tam ogóry, więc taki dzisiaj będzie obiad. Jeszcze pokażę Wam tak na szybko, jak wygląda pusta ściana u Mikołaja. Właśnie tak się prezentuje. No, szafy już nie ma, wyniesiona jest teraz w naszym garażu i tam się świetnie wpasowała.
bo będzie to taka szafa gospodarcza, a tutaj, słuchajcie, została ściana. Zobaczcie, jak tam jest brudno. To jest wszystko sprawka kominka, to co jest tutaj na suficie. Tą rurę będziemy likwidować i tutaj już nie będzie żadnego wylotu. W ogóle niedługo będziemy kominek też likwidować, więc no nie ma sensu, żeby to zostawało, ale właśnie tak to wygląda, jak jest nawiew i wiecie, i jest kominek, także chcemy się już tego pozbyć, bo tutaj teraz będą białe ściany, więc no to nie ma w ogóle takiej opcji, żeby coś takiego na suficie było. No i pokój Mikołaja, słuchajcie, teraz jest o taki. Ja tutaj już troszkę ogarnęłam to jego łóżko, bo dzisiaj zostawił po prostu no, w masakrycznym stanie. No i niedługo będziemy tutaj wszystko stąd wynosić, także na razie przymykam oko. Wczoraj tylko już po prostu, wiecie, rozkazałam, żeby na biurku zrobić przestrzeń, bo to tak nie może być. Tutaj wszystko było, wszystko i nic na tym biurku, więc no bez sensu. On tutaj nawet nie miał jak usiąść, wszystkie jakieś tam prace to robił albo w kuchni, albo na podłodze. No to jest właśnie, słuchajcie, logika moich dzieci. Często się tak właśnie zdarza, że na biurku nie mają gdzie co położyć i roznoszą po domu wszystkie rzeczy. No, także hello, witamy, ale ja myślę, że u Was też tak jest. Dobra, to zabieramy się stąd i idę się z Wami pożegnać. Idę się pożegnać, ponieważ pomyślałam sobie, że wiecie co, wrzucę Wam dodatkowego takiego vloga. Miał być już na piątek początek, ale wyszło mi po prostu tyle tego materiału, że pomyślałam sobie, że nie, wrzucę to jako dodatkową sprawę, bo nie chcę znowu w piątek rozciągać na 40 minut albo i dłużej, bo nie wiem, czy będziecie mieli ochotę oglądać taki długi film, więc po prostu wrzucę taki dodatek. Dajcie znać, czy chcielibyście takie jeszcze dodatkowe vlogi pomiędzy, czy wystarczą Wam dwa takie w tygodniu, jak to ja zawsze wrzucam. Jeżeli będę miała po prostu czas, możliwość i no i co nagrać też, bo nie zawsze mam co nagrać, to mogę oczywiście wrzucić czasem taki dodatkowy vlog, więc dzisiaj sobie pomyślałam, że na jutro, czyli na środę, tak? Jutro będzie środa, ok. Bo myślałam, wiecie co, że zacznę dzisiaj i jeszcze jutro coś tam dogram, ewentualnie w czwartek i będzie taki vlog na piątek, ale nie ma co rozciągać, jakoś mi się tak na gadanie dzisiaj zebrało, no ale wynikła taka historia z tym kotem, o której właśnie Wam chciałam opowiedzieć i jeszcze parę innych spraw, więc taki, wiecie, pogadankowy vlog. Ja czasami też lubię właśnie takie vlogi oglądać, jak sobie coś robię, czy tam gotuję, czy cokolwiek to włączę. Nie muszę wtedy jakoś tam się skupiać na oglądaniu, tylko na słuchaniu. No i tak to wygląda. No nie, też się czasem takie coś zdarzy, przydarzy i No i komuś tam podpasuje. Także moi mili, bardzo Wam dziękuję, że mi dzisiaj towarzyszyliście w tym dniu. Będzie mi bardzo miło, jak klikniecie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!